Z mojej perspektywy program Nauka dla Ciebie to przede wszystkim nauczyciele. To właśnie z nauczycielami miałam okazję współpracować i troszczyć się o nich przez ostatnie miesiące projektowe. Spotkaliśmy się podczas letniej szkoły prototypowania, która jest elementem konkursu Nauka dla Ciebie. Na to spotkanie przybyli nauczyciele z bardzo różnym doświadczeniem w tworzeniu prototypów pomocy naukowych. Podczas letniej szkoły prototypowania obecni były, obecne były osoby, które tworzą w Centrum Nauki Kopernik eksponaty, które testują prototypy eksponatów, jak również fizycy, z którymi można było konsultować własne pomysły. Ten czas był bardzo inspirujący dla nauczycieli, ale również dla mnie i wszystkich innych osób, które tworzyły tę, tą letnią szkołę prototypowania.